Cześć.
Hi.
Hello, dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, a razem ze mną Don Diego. Dzień dobry.
Hi, hey, hello.
Hello, jak tam?
A dobrze, leci, dobrze, bardzo dobrze, uśmiechnięty jak zwykle.
No, za co ci ludzie kochają?
Tak, za uśmiech, za spokój.
Znaczy niektórzy cię nienawidzą za szyderczy uśmiech.
No wiesz, no kurczę, różnie ludzie odbierają ten mój uśmiech, ale rzeczywiście, jak ktoś mnie nie lubi, no to ten mój uśmiech jeszcze bardziej go denerwuje. <laughs>
Dobra, słuchaj, ja muszę najpierw cię pochwalić i to jest zbiorcza pochwała od wszystkich internautów za twoje ostatnie zachowanie podczas naszego wywiadu. Naprawdę szacun za opanowanie, jakie wtedy wykazałeś i też muszę cię przeprosić, ponieważ nie wiem, jak ty to odebrałeś, ale mogło tak wyjść, że ja chciałam, żeby Denis był na wywiad i żeby wyszło między wami jakaś kosa. Nie chciałam, chciałam tylko, żebyście pogadali, a jeśli coś, to przepraszam i chwalę.
Nie no, easy, easy, normalnie. Cieszę się, że popieracie, pozdrawiam.
Tak jest, ale nie, dobra, powiedz mi, ty miałeś jakąś ochotę, żeby się tam odpalić w tym momencie, bo właśnie mówiłeś dzisiaj, że ty jeszcze się nie odpaliłeś, że jeszcze się trzymasz, ale ja go wtedy już tak podszedł i wcześniej jeszcze Gleba w ogóle na backstage'u.
Mhm, rozumiem.
Ty chciałeś coś już tak, wiesz, więcej zadziałać, czy nadal jednak spokój?
Spokój, spokój, spokój. Ja jestem sfokusowany na walkę z Damiano i tylko ona mnie interesuje, więc nie chcę rozpraszać się kimś takim jak Denis.
No dobra, ale no to co by się musiało stać, bo to też widziałam, widzowie pisali na czacie, co by się musiało stać, żebyś ty ruszył w końcu na Denisa, bo wiesz, no było wyzywanie, zaczepki, to co musiałoby być więcej, żebyś ty się odpalił?
Kudemą.
A ty też byłeś w Legii?
<laughs> A tak, ja też byłem w Legii Cudzoziemskiej. Tutaj mam tatuaż. <laughs>
Tak, jeżeli papą?
Jeżeli popą, jeżeli popą.
Dobra, czyli na razie pomidor.
No tak, pomidor, proste.
Dobra, słuchaj, powiedz mi ogólnie jak wrażenia się po dzisiejszych rundkach, bo raczej tak było całkiem spoko między wami, chociaż dowiedziałeś się, że miałeś już mieć solówkę i jeszcze jakąś walkę, tak?
Tak, właśnie się dowiedziałem, że byłem zaproszony na solo. <laughs>
Dlaczego się, w sensie, dlaczego odmówiłeś?
Bo przeprowadzaliśmy wywiad, nie? No są rzeczy, są sprawy ważne i ważniejsze, nie?
Dobra. Powiedz mi teraz wyzwanie przed tobą, Damian Janikowski.
Tak.
Wziąłeś to naprawdę na poważnie, bo ja myślałam, że będziesz w Rzeszowie się przygotowywał nadal, a tu jednak jest Poznań. Obawiasz się chyba bardzo Damiana, jeżeli chodzi o ten parter, nie? Skoro wybrałeś właśnie Ankos.
Tak, wybrałem Ankos. Znaczy do wcześniejszej walki też przygotowywałem się w Ankosie, tylko to były krótsze przygotowania, a teraz, wiesz, no bardzo wymagający przeciwnik, dużo większe wyzwanie, bardzo sportowe, więc no jakby nie patrzeć, robię wszystko, żeby nie powiedzieć sobie po walce, gdy przegram, a nie przegram, <laughs>
No oczywiście.
ale chcę być pewny tego po walce, że zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby tą walkę wygrać i dlatego tak to robię, dlatego tak się przygotowuję w najlepszym klubie MMA w Polsce, w Europie.
Okej, ale był na przykład u ciebie jakiś pomysł, żeby tej walki nie robić w MMA, tylko w K1, bo to jednak, no wiesz, tam miałbyś dużo większe szanse niż w MMA. Mimo wszystko.
Tak, to się zgadza. No, zaproponowałem Damianowi, że może byśmy pierwszą rundę zrobili jakoś tam inaczej.
No właśnie, taki miks na przykład.
Umówiliśmy się tam dżentelmeńsko. Wiadomo, Damian fajnie też od razu zbił, nie, ten argument i zgasił mnie. On mówi, wiedziałeś, co podpisywałeś? Tak, owszem. Ale fajnie, że później zrobił krok w moją stronę i rzeczywiście powiedział, że dżentelmeńsko umawiamy się na jedną minutę w boksie. Aczkolwiek no też do końca nie mogę tego traktować w 100% za pewnik, bo no to jest walka, to są zasady MMA i choćby nawet czy Damian będzie drachnięty jakoś tam mocniej, no to z automatu pójdzie po nogi, bo to będzie jego po prostu odruch obronny, nie?
No tak.
Więc no, chcemy wygrać, więc no, siłą rzeczy normalnie, jedziemy MMA i tyle.
Okej, ale raczej szans, że ty go pierwszy sprowadzisz, nie ma za bardzo.
Nie, raczej to nie będzie miało racji bytu. No najzwyczajniej w świecie po prostu, nawet gdybym próbował, to pewnie Damian by wtedy pokazał mi swoje linie lotnicze.
Nie no, powinieneś powiedzieć, tak, zaatakuję, jestem pewny swoich umiejętności.
<laughs> Nie, nie, nie. Ja realnie oceniam swoje umiejętności, aczkolwiek czuję się coraz bardziej przygotowany, czuję się coraz pewniej w parterze, ogólnie w MMA, także nie obawiam się, wchodzę jak po swoje.
Dobrze. Słuchaj, ostatnio na Prime odbyła się walka o tytuł króla. Don Kasjo zmierzył się z Popkiem. Widziałeś tą walkę?
Widziałem tylko na TikToku tam chyba jeden urywek czy dwa urywki, więc ciężko mi powiedzieć, jak wyglądała walka. No i tyle.
Okej, ale to jeżeli nawet nie widziałeś, to padła propozycja ze strony internautów, którzy powiedzieli, że już był walka o tytuł króla, wygrał ją Kasjo, została jeszcze walka o tytuł Don Diego, Don Kasjo. Powiedz mi, czy jest szansa na taką walkę?
Wątpię. Znaczy fajnie by było, ja pisałbym się na każde warunki, jakie Don Kasjo by wrzucił.
Mhm.
Ale jest to praktycznie nierealne, no, ze względu na konflikt interesów naszych federacji. High League nie puści mnie do Prime'u, Prime nie puści Kasjo tutaj.
No, sprawiam jeszcze wszystko, wiesz, wszystko możliwe.
No w sumie tak może być, aczkolwiek no wiesz, jak jest. Ja też nie do końca decyduję o tym, jakie ja walki dostaję, jakie walki będą się odbywać, więc no siłą rzeczy nie biorę tego jakoś tam super za pewnik. Fajnie by było, owszem, nie mówię, że nie, a wręcz podpisywałbym kontrakt w ciemno dwoma rękoma, ale life is life.
Mhm. Okej, ale na przykład jakie ty dałabyś sobie szansę? Na przykład w K1 moglibyście zrobić tą walkę, bo Kasjo MMA nie lubi, no ty nie musiałbyś wtedy robić tego parteru, wiesz, sama stójka, ewentualnie właśnie K1, nie?
Dla mnie bez różnicy. Ja wiem, że ja wygram z Kasjo w każdej płaszczyźnie. Czy to MMA, czy K1, czy sam boks. Luz.
Tym bardziej, że jesteś przyszłym mistrzem olimpijskim.
Biorąc pod uwagę różowe barwy olimpijskie, no to tak.
Ale naprawdę to było szokujące i widziałeś dzisiaj dla wszystkich. Od kiedy ty masz taki pomysł w głowie i dlaczego tak późno się trochę za niego zabierasz mimo wszystko?
To nie jest powiedzmy pomysł, za który późno się zabieram. No po prostu organizacje olimpijskie późno zabierają się za wdrożenie kickboxingu do swoich szeregów. <laughs>
No, na przykład w boksie nie chciałeś nigdy, nie chciałbyś na przykład spróbować się w boksie? Wiem, że K1 na boks to jest co innego, no ale wiesz.
Znaczy, to też jest różnica właśnie, bo kickboxing dzieli się na kilka formuł i K1 na full contact to są dwie różne formuły, tak? Ja walczyłem zawodowo też w K1 ze względu takiego, że nie było walk zawodowych w formule full contact. I no ja przez to też powiedzmy obrywałem dość mocno po nogach właśnie przez te low kicki, bo my full kontakcie kopiemy od pasa w górę. Ale to też nie jest powiedziane, że jeżeli kickboxing będzie wrzucony do olimpiady, że będzie to formuła full contact, nie? Może być też K1 i może być problem. A jeśli chodzi o boks, no to ja myślę, że poniekąd za sprawą po prostu Polskiego Związku Boksu to jest stary beton i no, walka z wiatrakami nie ma sensu.
Okej, dobra. Ostatnie moje dwa pytania. Dzisiaj propozycja walki <laughs> twojej z Szeligą kontra Mura z Denisem. Co ty o tym sądzisz? Bo o tej walce już dużo, dużo się mówi.
Kurczę, ciekawy pojedynek, bardzo wyrównany. Myślę, że mogłoby to pójść w dwie strony. Fajnie, spoko, tego jeszcze nie było.
I jakby się, nawet w formule No Limit, tak jak tutaj padło.
No jasne, wchodzi czterech, wychodzi dwóch albo jeden, nie? Jak to w sumie, jak to Muran jeszcze powiedział, tak, to się zgadza.
No raczej, no. Okej, dobra. I moje ostatnie pytanie, najbliższa walka Balboa kontra Goat. Twoje ewentualnie potencjalni rywale przyszli.
Mhm.
Jak ty typujesz tą walkę?
No ja typuję na Balboę. No mimo wszystko, że lubię obydwu przystojniaków, no to typuję Balboę. No nie wiem dlaczego. Uważam, że ma trochę więcej tych atutów do tego, żeby wygrać tą walkę.
Okej, i kolejna Gromda już z twoim udziałem wtedy.
No zobaczymy, jeżeli odbędzie się ta walka bez jakichś tam większych kontuzji dżentelmenów, no to wtedy pewnie tak, a jeśli nie, no to będzie musiało się tam gdzieś chwilę odwlec, ale na pewno zobaczycie mnie w Gromdzie <laughs> w walce o pas.
Dobra, w porządku. Słuchaj, zapraszaj widzów do zakupu pay-per-view.
Ja nie chcę zaprosić widzów do zakupu pay-per-view, ja chciałbym zaprosić widzów do zakupu koszulek na Crux Different.
A dlaczego? O, a widziałam, no.
Ruszyła już jakiś czas temu, ruszyła akcja Pies z kulawą nogą, a no generalnie chodzi o to, żeby wesprzeć czworonogi, wesprzeć właśnie tam, jeśli chodzi o zakup wózków dla tych czworonogów i tak dalej, i tak dalej. A że ja mam pimpusia, uwielbiam mojego pimpusia, uwielbiam zwierzęta, a tym bardziej moja Sylwia jest mega zwolenniczką zwierząt, więc zachęcam do tego.
Widziałam.
A pay-per-view przy okazji.
Dobra, to kupujcie. Okej, dziękuję ci bardzo i powodzonka.
Dzięki, siemano.
Siemanko.